Uzamknięte wielki i potężny wszechświecie, Stwórco wszystkich rzeczy, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem i klarownym umysłem, szukając światła obfitości, które mieszka w każdym bycie. W tej świętej chwili dostrajam się do energii sukcesu i dobrobytu, prosząc, aby moja intencja stała się potężną siłą przyciągającą w moim życiu. Pomóż mi, Panie, jasno określić moje pragnienia. Niech mogę, z szczerością i skupieniem, wyrazić to, czego naprawdę pragnę, nie tylko bogactwa materialnego, ale także obfitości we wszystkich dziedzinach mojego istnienia. Niech będę magnesem dla możliwości, zdrowia, miłości i szczęścia, uznając, że prawdziwe bogactwo przekracza zwykłe gromadzenie dóbr i pieniędzy. Niech moja intencja będzie czysta i bezpośrednia, pozwalając, aby światło obfitości oświetlało moją drogę. W mojej podróży dziękuję za każde błogosławieństwo, które już otrzymałem. Dziękuję, o Boski, za małe i wielkie dary, które już są częścią mojego życia. Niech moja wdzięczność rezonuje jako potężny znak połączenia z obfitością, która mnie otacza. Uznając to, co już mam, otwieram moje serce, aby przyjąć jeszcze więcej. Niech żyję w stanie ciągłej wdzięczności, wiedząc, że doceniając to, co posiadam, przyciągam jeszcze większy dobrobyt. Z pokorą proszę o uwolnienie wszystkich ograniczających przekonań, które mogą mnie więzić. Niech mogę, z Twoim przewodnictwem, rozpuścić lęki i niepewności, które uniemożliwiają mi osiągnięcie tego, czego pragnę. Pomóż mi przekształcić myśli o niedoborze w myśli o obfitości, aby mogłem dostrzegać świat jako miejsce pełne możliwości. Niech każdy krok, który stawiam, będzie kierowany nowym zrozumieniem, że zasługuję na wszystko, czego pragnę. W tej chwili pozwalam sobie wizualizować życie, które pragnę. Oczami umysłu widzę siebie otoczonego zasobami, możliwościami i sukcesem. Czuję emocje spełnienia, radość z pełnego życia w obfitości. Niech ta wizualizacja stanie się rzeczywistością w moim życiu, wzmacniając moje emocjonalne połączenie z bogactwem, którego szukam. Niech mogę, dzięki tej praktyce, manifestować rzeczywistość, której pragnę, łącząc moje pragnienie z działaniem. I tak, niech moje działania zawsze będą zgodne z moimi modlitwami. Niech będę miał odwagę i mądrość, aby podejmować decyzje, które prowadzą mnie w kierunku moich celów finansowych. Niech mogę dążyć do edukacji, dokonywać mądrych inwestycji i budować relacje, które pomogą mi się rozwijać. Niech każdy krok, który stawiam, będzie krokiem w stronę dobrobytu, zawsze w harmonii z Twoją wolą. Na koniec pragnę połączenia z uniwersalną energią obfitości. Niech dostrajam się do źródła, pozwalając, aby bogactwo przepływało w moim życiu w sposób naturalny i harmonijny.
Niech czuję obecność tej energii w każdym aspekcie mojego istnienia, wiedząc, że jestem częścią większej całości, w której obfitość jest naturalnym stanem bytu. O boski Stwórcy, w tym momencie głębokiego połączenia, przychodzę z sercem pełnym wdzięczności, uznając błogosławieństwa, które już otrzymałem w swoim życiu. Dziękuję za każdy mały i wielki dar, za każdą okazję, która się pojawiła, za każdą lekcję, która sprawiła, że wzrastałem. Niech moja dusza napełni się uznaniem dla bogactw, które już istnieją wokół mnie, od uczuć, które mnie otaczają, po doświadczenia, które ukształtowały moją drogę. Z każdym oddechem dziękuję za to obfite życie, za każdy świt, który przynosi nowe możliwości i za każde wyzwanie, które mnie wzmocniło. Wyrażając swoją wdzięczność, otwieram przestrzeń, aby więcej obfitości mogło płynąć w moim kierunku, pozwalając, aby energia bogactwa wzmocniła się w moim życiu. Proszę z wiarą i oddaniem, abyś pomógł mi uwolnić się od ograniczających przekonań, które wciąż tkwią w moim bycie. Niech mogę uwolnić każdą negatywną myśl, która mówi mi, że nie jestem godny dostatku, że sukces jest poza moim zasięgiem lub że pieniądze są skąpe. Niech te łańcuchy, które mnie krępują, zostaną zerwane, a ja mogę otworzyć się naprawdę o nieskończonej obfitości, która już jest dla mnie dostępna. Niech wiatry przemiany wieją nad moim umysłem i moim sercem, odnawiając moje zrozumienie bogactwa oraz tego, co ono oznacza we wszystkich dziedzinach mojego życia. Daruj mi potrzebną klarowność, aby wizualizować życie, które pragnę zmanifestować. Pomóż mi wyobrazić sobie, ze wszystkimi szczegółami, przyszłość pełną dostatku i możliwości. Niech mogę w głębi duszy poczuć radość życia w obfitości, otoczony zasobami i osiągnięciami. Niech ta wizualizacja stanie się tak żywa, że będę mógł dotknąć, poczuć i uwierzyć w bogactwo, które nadchodzi. Niech każdy obraz, który pojawia się w moim umyśle, stanie się krokiem w kierunku realizacji moich marzeń, mostem łączącym mnie z rzeczywistością, której pragnę. Inspiruj mnie do działania z odwagą i determinacją, dostosowując moje działania do moich intencji. Niech będę miał mądrość, aby podejmować decyzje, które przybliżą mnie do moich celów finansowych. Niech szukam możliwości wzrostu, nauki i współpracy, które poprowadzą mnie w budowaniu dostatniej przyszłości. Niech moje działania będą przedłużeniem mojej modlitwy, odzwierciedleniem głębokiego pragnienia przyciągania bogactwa i sukcesu w moim życiu. Na koniec proszę, abyś połączył mnie z uniwersalną energią obfitości. Niech mogę poczuć tę wibrującą siłę, która łączy nas wszystkich, pozwalając, aby bogactwo swobodnie płynęło w moim życiu. Niech uznam, że jestem częścią tego ogromnego wszechświata, gdzie obfitość nie jest tylko przywilejem, ale prawem wszystkich. Niech mogę otworzyć swoje serce i umysł, aby przyjąć tę energię, abyśmy razem mogli stworzyć świat pełen możliwości i dostatku.
Niech miłość i wdzięczność będą podstawą mojej podróży, prowadząc mnie zawsze w kierunku obfitości, która już należy do mnie z prawem boskim. Uzamknięte boska obecność, która przenika wszystko, przychodzę do Ciebie z otwartym sercem i jasnym umysłem, szukając uwolnienia od wszystkich ograniczających przekonań, które powstrzymują mnie przed przyjęciem bogactwa, które mi się należy. Uznaję, że często głosy wątpliwości i strachu odbijają się w moim umyśle, tworząc niewidzialne bariery, które oddzielają mnie od obfitości. Proszę Cię, o źródło mądrości, pomóż mi uwolnić się od tych więzów, przekształcając każdą negatywną myśl w afirmację dobrobytu i obfitości. Niech będę widzieć pieniądze i bogactwo nie jako coś rzadkiego, ale jako nurt możliwości swobodnie płynący w moim życiu. Pomóż mi zidentyfikować i rozwiązać wzorce, które doprowadziły mnie do przekonania, że nie zasługuję na przyjęcie. Niech zastąpię te przekonania pozytywnymi myślami, pozwalając, aby światło obfitości oświetliło każdy zakątek mojego istnienia. Niech czuję w swoim istnieniu, że zasługuję na wszystkie błogosławieństwa, które wszechświat ma do zaoferowania. Niech otworzę swój umysł i serce na nieskończone możliwości, które są w zasięgu mojej ręki, uznając, że bogactwo jest wyrazem mojej boskiej istoty. W tej chwili zapraszam wdzięczność do mojego modlitwy. Dziękuję, o Stwórco, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem, za każdy mały i wielki dar, który życie mi przyniosło. Dziękuję za zdrowie, za międzyludzkie relacje, za możliwości wzrostu i nauki. Uznając bogactwo, które już istnieje w moim życiu, otwieram się na przyjęcie jeszcze więcej. Niech moja wibracja wdzięczności odbija się w wszechświecie, przyciągając tym samym nowe doświadczenia obfitości i dobrobytu. Pomóż mi wizualizować życie, które pragnę, pełne zasobów, bezpieczeństwa i szczęścia. Niech wyobrażam sobie życie w harmonii z obfitością, otoczone możliwościami, które mnie podnoszą i sprawiają, że prosperuję. W moim umyśle widzę każdy szczegół tego bogatego i pełnego życia, spełnione marzenia, osiągnięte sukcesy, przeżyte doświadczenia. Niech ta wizualizacja stanie się tak żywa i realna, że poczuję ją w swoim sercu, głęboko łącząc się z energią bogactwa. Proszę również, o potężny przewodniku, aby moje działania zawsze były zgodne z moją modlitwą. Niech będę miał mądrość i odwagę do podejmowania decyzji, które przybliżą mnie do spełnienia moich celów finansowych. Niech dążę do nauki, wzrostu i rozwoju w każdej dziedzinie, która doprowadzi mnie do sukcesu. Pomóż mi działać z pewnością, wiedząc, że każdy krok w stronę mojej obfitości to krok w kierunku mojej prawdziwej istoty. Na koniec proszę, aby połączyć się z uniwersalną energią obfitości, która płynie przez cały kosmos. Niech dostroję swoją częstotliwość do tego nieskończonego źródła zasobów i możliwości, pozwalając, aby bogactwo weszło do mojego życia w sposób obfity i ciągły.
Niech zrozumiem, że jestem częścią tej wielkiej sieci obfitości i że, gdy dostosowuję się do tej energii, przyciągam do siebie nie tylko pieniądze, ale wszystkie błogosławieństwa, które doprowadzą mnie do pełnego i spełnionego życia. Tak więc, z wiarą i determinacją, oddaję moją modlitwę Wszechświatowi, pewny, że bogactwo objawi się w moim życiu, wypełniając każdy aspekt mojego istnienia miłością, radością i dobrobytem. O, boski Stwórco, w tym momencie głębokiego połączenia, przychodzę przed Tobą z wyraźnym i skoncentrowanym zamiarem. Proszę, abyś oświecił moje serce i umysł, pomagając mi precyzyjnie określić pragnienia, które zamieszkują moją istotę. Niech zobaczę bogactwo nie tylko jako nagromadzenie dóbr materialnych, ale jako obfitość, która przenika wszystkie aspekty mojego życia. Niech dobrobyt finansowy, sukces w moich przedsięwzięciach i stabilność ekonomiczna manifestują się w sposób obfity. Niech czuję istotę tego bogactwa w każdym kroku, który stawiam, w każdej decyzji, którą podejmuję i w każdym marzeniu, które pragnę zrealizować. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem. Uznaję, że życie jest pełne możliwości i że, wyrażając moją wdzięczność, tworzę pozytywną wibrację, która przyciąga jeszcze więcej obfitości. Niech każda wdzięczność, która wypływa z mojego serca, stanie się magnesem dla nowych możliwości. Dziękuję za zdrowie, za relacje, za naukę i za doświadczenia, które kształtują moją podróż. Niech moja wdzięczność będzie latarnią, która oświetla drogę do bogactwa, którego pragnę. W tym momencie proszę Cię, ukochany Stwórco, abyś pomógł mi uwolnić się od wszystkich ograniczających przekonań, które mogą mnie powstrzymywać od życia w pełni bogactwa. Niech zostawię za sobą negatywne myśli i uczucia dotyczące pieniędzy, przekształcając je w przekonania o obfitości i dobrobycie. Niech każdy resztka wątpliwości i strachu się rozwieje, dając przestrzeń dla pewności i przekonania, że zasługuję na wszystko, co dobre i cenne. Pomóż mi postrzegać pieniądze jako energię, która płynie, a nie jako przeszkodę. Teraz łączę się z praktyką wizualizacji, wyobrażając sobie życie pełne zasobów i możliwości. Niech mogę wizualizować każdy szczegół tego obfitego życia, radość z realizacji moich marzeń, wolność finansową, która pozwala mi pomagać innym i satysfakcję z czynienia świata lepszym miejscem. Niech ten żywy obraz połączy mnie emocjonalnie z obfitością, którą pragnę przyciągnąć, sprawiając, że ta rzeczywistość stanie się coraz bardziej namacalna w moim życiu. Zobowiązuję się działać w zgodzie z moimi pragnieniami bogactwa. Proszę o boskie prowadzenie, aby móc podejmować mądre decyzje, efektywnie inwestować swój czas i zasoby oraz pielęgnować relacje, które prowadzą mnie do nowych możliwości. Niech mam odwagę i jasność, by podążać ścieżkami, które przybliżają mnie do realizacji finansowej. Niech każde działanie, które podejmuję, będzie w harmonii z modlitwą, którą wznoszę, tworząc drogę, która prowadzi mnie do dobrobytu.
Teraz łączę się z uniwersalną energią, która jest źródłem wszelkiej obfitości. Niech mogę dostroić swoje istnienie do tej nieskończonej energii, pozwalając, aby bogactwo swobodnie przepływało w moim życiu. Niech to połączenie przyciąga nie tylko pieniądze, ale także wszystkie możliwości, które prowadzą mnie do stanu dobrobytu i spełnienia. Niech czuję tę wibracyjną energię wokół siebie, prowadzącą mnie w każdym kroku, w każdej decyzji, a moje życie stanie się odzwierciedleniem obfitości, która już istnieje w uniwersum. Niech tak będzie w doskonałej harmonii i miłości. Uzamknięte boska obecność, która przenika wszechświat, przychodzę do Ciebie z wyraźnym i skoncentrowanym zamiarem, przywołując mądrość i światło, które prowadzą moją drogę. Niech mogę dostrzegać obfitość, której pragnę i na którą zasługuję w moim życiu. Niech mój umysł otworzy się na przyjęcie dobrobytu we wszystkich jego formach, nie tylko w bogactwie materialnym, ale także w miłości, zdrowiu i szczęściu. Niech każda myśl, którą emanuję, będzie ziarnem sukcesu, zasadzonym w żyznej glebie mojej determinacji. Dziękuję, o źródło wszystkiego, za każde błogosławieństwo, które już otrzymałem. Dziękuję za światło, które oświetla moją drogę i za lekcje, które mnie wzmacniają. Uznaję, że bogactwo już płynie w moim życiu, w małych rzeczach, w chwilach radości, w relacjach, które zbudowałem. Wyrażając moją wdzięczność, otwieram drzwi, aby więcej obfitości mogło wejść w moją egzystencję. Niech zawsze pamiętam, że dziękując, tworzę pole wibracyjne, które przyciąga jeszcze więcej dobrobytu. Proszę teraz o uwolnienie wszystkich ograniczających przekonań, które mogą być zakorzenione w moim istnieniu. Uwalniam się od myśli o niedoborze, które uniemożliwiają mi osiągnięcie prawdziwego bogactwa. Niech każde negatywne przekonanie o pieniądzach się rozpłynie, zamieniając się w myśli o obfitości i zaufaniu. Niech mogę postrzegać pieniądz jako płynącą energię, która pozwala mi tworzyć i dzielić się, a nie jako przeszkodę na mojej drodze. Z mocą wizualizacji dostosowuję się do życia, które pragnę prowadzić. Wyobrażam sobie, że jestem otoczony możliwościami, gdzie dobrobyt jest stałą. Widzę siebie realizującego moje marzenia, podejmującego decyzje, które prowadzą mnie na nowe poziomy sukcesu. Czuję emocje spełnienia, jakbym już żył tą rzeczywistością. Niech ta wizualizacja stanie się kotwicą, potężnym przypomnieniem, że obfitość jest moim boskim prawem. Ale przede wszystkim, niech moje słowa nie będą tylko pustymi modlitwami, ale działaniami zgodnymi z tym, o co wołam. Niech podejmuję mądre decyzje, które prowadzą mnie do finansowej pomyślności. Niech szukam wiedzy i umiejętności, które mnie wzmacniają w mojej drodze.
Niech łączę się z ludźmi, którzy podzielają moją wizję i mogą pomóc mi podnieść mój potencjał. Niech moje działania będą prowadzone przez intuicję i klarowność, zawsze w kierunku moich celów. Na koniec, niech mogę połączyć się z uniwersalną energią obfitości, która przenika wszystko, co istnieje. Niech to połączenie pozwoli mi poczuć, że jestem częścią czegoś większego, gdzie bogactwo nie jest tylko celem, ale naturalnym wyrazem życia. Niech dostosuję się do tej energii, pozwalając, aby zasoby, możliwości i błogosławieństwa swobodnie przepływały w moim życiu. Niech będę kanałem dobrobytu, nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich wokół mnie. Niech tak się stanie. Uzamknięte wielka energia uniwersalna, źródło wszelkiej obfitości i dobrobytu, w tej chwili przychodzę do Ciebie z otwartym sercem i skupionym umysłem. Proszę, abyś pomógł mi ustanowić jasną i wyraźną intencję w moim życiu. Niech będę w stanie dostrzec, że prawdziwe bogactwo nie ogranicza się do pieniędzy, ale rozciąga się na wszystkie obszary mojego istnienia. Niech moja modlitwa odzwierciedla moje najgłębsze pragnienia dotyczące dobrobytu finansowego, sukcesu w moich przedsięwzięciach i stabilności ekonomicznej. Niech każde słowo, które wypowiem, będzie krokiem w kierunku tej obfitości, której tak bardzo pragnę. Z duchem wdzięczności dziękuję za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem. Dziękuję za każdy mały i wielki dar w moim życiu, ponieważ wiem, że wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do obfitości. Rozpoznając bogactwo, które już jest obecne w moim codziennym życiu, tworzę pozytywną wibrację, która przyciąga jeszcze więcej dobrobytu. Niech nigdy nie zapomnę dziękować, ponieważ akt wdzięczności jest potężnym narzędziem, które łączy mnie z tym nieskończonym strumieniem zasobów i możliwości. Proszę również o boską pomoc w uwolnieniu wszystkich ograniczających przekonań, które powstrzymują mnie od osiągnięcia prawdziwego bogactwa. Niech będę w stanie zidentyfikować i przekształcić negatywne myśli o pieniądzach i obfitości, pozwalając mojemu umysłowi otworzyć się na nowe możliwości. Pomóż mi rozwiązać wszelkie lęki lub niepewności, które mnie towarzyszyły, abym mógł przyjąć mentalność dobrobytu i obfitości w moim życiu. W tej chwili zapraszam do praktyki wizualizacji. Wyobrażam sobie, że żyję życiem, które pragnę, otoczony zasobami i możliwościami. Czuję energię obfitości płynącą w moim wnętrzu, jak rzeka, która nigdy nie wysycha. Niech każdy obraz, który stworzę w moim umyśle, stanie się magnesem dla realizacji moich marzeń. Wizualizując moje pełne i dostatnie życie, łączę się emocjonalnie z tą rzeczywistością, ułatwiając jej manifestację w moim świecie. Rozpoznaję również, że modlitwa powinna iść w parze z konkretnymi działaniami. Proszę o wskazówki, aby móc działać w zgodzie z moimi pragnieniami bogactwa.
Niech będę miał mądrość do podejmowania właściwych decyzji, czy to inwestując mądrze, czy szukając edukacji, czy budując sieć relacji, która mnie wspiera. Pomóż mi działać z odwagą i determinacją, wiedząc, że każdy krok, który stawiam, jest krokiem w kierunku obfitości, której pragnę. Na koniec pragnę połączyć się z energią uniwersalną, tą siłą, która łączy nas wszystkich i jest źródłem wszelkiej obfitości. Niech będę w stanie dostroić się do tej energii, pozwalając, aby bogactwo płynęło w moim życiu w sposób harmonijny i obfity. Niech będę otwarty na przyjmowanie nie tylko pieniędzy, ale także wszystkich możliwości, które prowadzą mnie do pełnego dobrobytu. Niech moje życie będzie odzwierciedleniem tego boskiego połączenia, gdzie każdy dzień jest pełen możliwości i błogosławieństw. W imię obfitości i dobrobytu oddaję tę modlitwę Wszechświatowi, ufając, że wszystko, o co prosiłem, zmaterializuje się na mojej drodze. Amen.